Siemano. Wróciłem właśnie ze sklepu. Co chciałem powiedzieć? Że tak powiem, podjąłem post. Znaczy post, no niejedzenie tak zwane, czyli zrobiłem sobie taki test. 2 dni nie jadłem w ogóle, dzisiaj jest trzeci dzień, jakaś tam 10 rano, 9:44. Dzisiaj jest czwartek, no to we wtorek pierwszy dzień nie jadłem. Nie czułem głodu, też są, nie wiem, kojarzycie może temat bretarianizmu. Bretarianizm jest po prostu odżywianiem się tak zwaną praną, czyli energią, która przenika wszystko, z tego jak ja to rozumiem. Zrobiłem taką przymiarkę, no czyli mówię, we wtorek nic nie jadłem, nie czułem głodu w ogóle, co jest ciekawe. Później w środę, drugi dzień, nie czułem głodu, pierwszy raz poczułem głód dopiero o 18:00. I to taki, no, mogę to nazwać takim wspomnieniem dosłownie głodu. To nie był głód, że jestem głodny, tylko takie soczki lekko się uruchomiły. <laughs> Nawet teraz jak ręką tak zrobiłem, przywołałem to uczucie, to to samo się w żołądku stało. I to było tyle, około 18:00, takie mówię, wspomnienie takiego głodu i to wszystko. 2 dni kompletnie nastawiony byłem, że się odżywiam tak jakby energią, ja to nazywam takim fundamentem istnienia, czyli takim polem, jakby to nazwać, w którym jest nieskończony potencjał do zaistnienia czegokolwiek, czyli jest to taki fundament, źródło. Ja to też nazywam źródło istnienia, czyli coś, co przenika wszystko. Wyobraźcie sobie tutaj taki przykład, kiedyś do mnie przyszedł. Wyobraźcie sobie taką rzecz. Jest ryba w wodzie i woda oplata tą rybę w taki sposób, że nie przenika przez rybę, po prostu oplata ją dokoła, natomiast sama ryba jest tak jakby jedynie wodą otoczona, w samą rybę woda nie wnika. Teraz wyobraźcie sobie taką materię, taką substancję, taką wodę wyobraźcie sobie, w której ryba pływa, ale ta woda przenika, jest dookoła ryby i również przenika rybę.
Czyli jest taką podmaterią, można powiedzieć. Takim polem podmaterii. Podmateria, w ogóle dobre określenie, nie? I czyli takie pole właśnie tej podmaterii, <laughs> które jest takim polem po prostu czystego potencjału, które pozwala zaistnieć wszystkiemu, co istnieje w kosmosie. Czyli jest to również, można to nazwać źródłem. I źródło jest wszędzie, zawsze i w każdym momencie i w każdym elemencie. Jako to pole, które przenika wszystko. Wyobraźcie sobie na przykład takie coś, że jest przykładowo kreator w grze Sims i masz w tym kreatorze świata, masz pewien obszar, dany obszar, w którym możesz kreować, jest na przykład, jest jakimś polem, tam na przykład kilometr na kilometr w grze Sims proporcjonalnie. I w obrębie tego pola możesz wstawiać rzeczy. Mimo że tam nie ma przykładowo żadnej rzeczy, no bo nie musi być nawet powietrza, jako że w grze komputerowej no nie ma tam, no chyba że uwzględniają zamglone warstwy powietrza w większej perspektywie, ale w takich mniejszych, lokalnych projektach typu dom czy nie ma prawdopodobnie programu na powietrze. Na to nawet jakby był, ale w samym kreatorze, bez programu powietrza, bez niczego, w pustym kreatorze, przestrzeni 1 kilometr na kilometr na kilometr, jest to obszar kreatora i jednocześnie właśnie to jest taki pewien potencjał. Potencjał w danym wymiarze, potencjał, który musi być, żeby mogło zaistnieć tam cokolwiek. Więc samo w sobie ten potencjał ma jakoś taką, no, tylko potencjalną, nie ma żadnej charakterystyki, przenika wszystko i jest potencjałem co do stworzenia wszystkiego. I to samo ja odczuwam w realnym świecie. Czyli, że jest to pole tej... I to można nazwać Bogiem, źródłem, wyższym ja. I z tego, co ja czuję, również z tej przestrzeni można czerpać energię. Odstawiając jedzenie totalne. I to się totalnie, i to się nazywa bretarianizm. No, okej, zobaczymy.